Halo, halo, witam was serdecznie, z tej strony Remix. A to jest kolejna bitwa z Krwawych Igrzysk i tym razem walczę z Zacharem. Jest moja pierwsza właśnie bitwa z tym graczem. Nigdy nie miałem przyjemności właśnie z nim zetrzeć się na polu bitwy w Romce lub w jakiejkolwiek innym Total Warze. Dlatego bitwa dla mnie jest jak najbardziej ciekawa, jak tutaj w ogóle sobie z nim poradzę, bo to będzie coś nowego. Zastosowałem taktykę chyba, o ile mi wiadomo, taką samą jak zastosował na mnie Pirx, chociaż nie wiem, może to trochę przemeblowane. Z racji tego, że nie wziąłem strzelców, wziąłem 4 jednostki kawalerii, które właśnie mają zniszczyć strzelców wroga. No i dodatkowo dwie jednostki poborowych, którzy będą właśnie chronić, pomagać tej kawalerii. Tylko generał również musi iść w takiej linii na przodzie, ze względu na to, że no, jeżeli Zachar będzie miał strzelców, to będzie w niego mucił, jak będzie stał z tyłu. No i tak. Najważniejsze to frakcja, którą gramy, więc ja gram bojami, a on gra swebami. To by było tak. No i co? Poborowy, jeden tu, jeden tu, no i w sumie możemy lecieć. Ready, ready, powodzenia. Mapka troszkę się akurat na moją korzyść tutaj poszła. Jest troszkę z górki dla mnie. I teraz on też nie wziął również strzelców. Wziął włócznie Wodanaza? Krwawi mściciele? Co tu się odwala? <laughs> Boż ty Ford, ej, pierwszy raz widzę taki roster. Pierwszy raz. Gdzie są mistrzowie miecza? No trzech germańskich zwiadowców. Założę się, że gdzieś tutaj są kolejne trzy jednostki germańskich zwiadowców. Także no trzeba zaatakować jak najszybciej w sumie. O, właśnie są. Właśnie ci strzelcy. Dlatego moje konie są tutaj narażone. Ale skoro kurde nie mam... Nie wziął również strzelców, no to... No już mnie muci. Skoro nie ma strzelców, to te konie są w sumie troszkę takie... No nie są mus, prawda? Tak poborowie fajnie by było, puścili taką salwę.
Nie wiem, dobra, puszczę po prostu ich w pościg. No bo to nie ma <laughs> sensu, żebym po prostu coś unikał tutaj. Świetnie, no i po prostu gonimy. Gonimy teraz. Próbujemy tutaj wybić tą właśnie ich jazdę. Chociaż w jakimś stopniu. Okej. Łapcie, drani, łapcie! Macie ich. Chyba. No tą jazdę mi akurat skasował. Dobra, tamtą ja skasowałem.
An entire unit has perished.
Dawać, dawać, zabijać. O, mamy, mamy, złapali, złapali.
The men are wavering.
No dobra. 4 na 2 teraz tutaj się zrobiło. Strzelają i strzelają. Ale muszę też tam czuwać, czy czasem piechota właśnie się nie leje.
Dobra, skitramy się w lesie, niech atakują sobie.
Our general is under attack.
Uciekaj, Genek. I teraz atak. Dobra, ci... Wow.
Levy Freeman!
Takiej akcji to ja jeszcze nie widziałem, żeby... Co tu się wyprawia z moimi
Fearless warriors!
zaprzysiężonymi?
Levy Freeman!
Dawaj, dawaj, ej Genek, tutaj się trzymaj.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Genek dobrze akurat stoi, Genek dobrze stoi.
Levy! Warriors ready!
Dobra, oni nie powinni tutaj obalić.
Head is mine! Levy Freeman!
Our men flee the field of battle.
Dobra, to wy spróbujcie dopaść.
This is a shameful display.
Kurde, i dłużej zostało.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Dawać, dawać, trzeba dopaść ich Genka.
You have our spears!
An entire unit has perished.
Dawać, dawać, migajcie, migajcie, migajcie.
Orders! Spears ready! As you say! Ready! Orders! Got the warriors ready! Ready! Battle ready! Fearless!
Twardo tam, pchajcie, pchajcie. Oho, coś się tutaj wyrabia.
Warriors ready!
Levy!
Tutaj, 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 szybko poborowi.
Warriors, move out!
Oath-sworn warriors!
Melee fighters ready! Kill, kill, kill! Ready! Get your shields up!
One of our units has used all its ammunition.
We're taking trophies!
Dobrze, ile mogę? 45, niedobrze nadal, to jest jednak dużo.
Warriors ready! Our spears are yours!
Dawać, dawać, mordować.
Levy free men!
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Kill, kill, kill! Get more blood! Curse you!
Bo co my tu mamy?
Oath-sworn warriors! Go! Ready! Levy free men!
Levy Freeman!
Zaprzysiężonego Genka.
Sons of Gaul!
Heavy horse!
Oath-sworn warriors!
Levy Freeman!
Oath-sworn warriors!
Cholera no.
Our men flee the field of battle.
Dalej, zapicie te wodonazy, bo tu
This is a shameful display.
Pull back!
nie jest za ciekawie. Ej, nie jest za ciekawie. Przed chwilą było dobrze.
Heavy horse!
I teraz już tak dobrze nie jest.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
All blood, curse you! Freemen! All for Gaul! Warriors, move!
50 kurde 36 w generale zostało.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Ach, niedobrze, niedobrze. Niedobrze.
Warriors! Oath-sworn warriors! Fearless warriors! Run, curse you!
Kurde, że ci się już tak sypnęli na dobre, to jest niedobrze.
Warriors of Gaul! Warriors, move out!
Levy Freeman!
Dzida, dzida tam poborowi, dzida.
Levy Freeman!
No jest nieciekawie i to bardzo.
Warriors ready! Charge! Kill, kill, kill! Go forward! Move it! What? Yeah! Oath-sworn warriors!
Fuck, przypieprzę to. Nieprawdopodobne.
We're taking trophies!
Kurde, no pierwszy raz się spotkałem z taką akcją Swebów, no i znowu coś nowego mnie zniszczyło. Trzymajcie się, bo jadą. Oni działają na nasze morale, kurde, ale nasi właśnie giną, mamy krwawy szał.
We are losing ground.
Tylko że nasi giną.
Our general has fallen.
No, to już jest dupa. Jak już Genek, no, padł. Fuck! Fuck! Ale to już było close enough, no. Shit, to ja już naprawdę nie wiem. Zbieram te porażki i zbieram. Okej, 14. Nie, 15. Ach, cholera, no. Ale było blisko, było naprawdę blisko. Ale naprawdę, taktyka ciekawa. No wiedziałem, że... Sądziłem, wiedziałem z poprzednich jego bitew, że weźmie 6 zwiadowców, no ale że to kurde, tak... No fucking, no. Ale dobra bitwa była.